I hate Windows. I hate Windows.
Buduję sobie domek, creeper mnie goni.
Ej.
Stary w dwa dni, wypłatę roztrwoni.
Co?
Matka po alkoholu jest wygięta.
Ej.
Ja obok lawy wykopuję se diamenta.
Yeah. Yeah.
Uczę się, chemia nowej ery. To jest kurwa dis na serwery.
Co?
Stary chudy jak szkielet, biega z łukiem. Kurwiony, wypierdolę ci chatę z hukiem.
Yo.
Matka przynosi, kurwa tutaj kiłę.
Yeah.
Idę na klepę, to piję potkę siłę.
Yo.
Wbijam na lagiwi, bez agresji. Zacina jak trzynastolatkę po depresji.
Po.